Nóż to brzmi groźnie, ale okazuje się, że nie w przypadku, kiedy mówimy o nożu harmonicznym. To specjalne narzędzie, którym posługują się laryngolodzy. Okazuje się, że jest ono alternatywne do wielu metod leczenia właśnie przez laryngologów. Popatrzmy, jak wygląda zabieg przeprowadzony takim nożem.
Najnowsze urządzenie chirurgiczne, nóż harmoniczny, wykorzystywane jest w laryngologii i chirurgii plastycznej twarzy. Wykorzystanie noża harmonicznego w laryngologii to podcięcie skróconego wędzidełka języka, plastyka małżowin nosowych, operacja ślinianek, usuwanie guzów dobrze unaczynionych.
Mieliśmy tutaj do czynienia z pacjentem, który miał dwukrotnie już wykonywaną operację przegrody nosa. E, skończyło się to powstawaniem, powstaniem wzrostów pomiędzy przegrodą nosa a małżowinami nosowymi dolnymi i środkowymi, przez co pacjent miał ten nos uniedrożniony, nie spełniał swojej funkcji. Stąd podjęliśmy próbę leczenia, wykorzystując do tego nowe urządzenie, nowe urządzenie w laryngologii, które się nazywa nóż harmoniczny. To jest urządzenie, które działa w bardzo dużych częstotliwościach, to jest około pięćdziesiąt pięć tysięcy razy na sekundę, dzięki czemu mamy z jednej strony efekt koagulacji, czyli zamykania naczyń, brak krwawienia, z drugiej strony jest to efekt cięcia.
Za pomocą noża harmonicznego rozdzielono wzrosty między przegrodą nosa a małżowinami nosowymi. Zabieg był bezkrwawy, trwał krótko, pacjent był znieczulony miejscowo, a po godzinie od wykonania zabiegu mógł opuścić klinikę.
Jest to urządzenie, które poszerza wachlarz tych urządzeń, które wykorzystywaliśmy do tej pory. Natomiast no, oczywiście jest to pewna alternatywa, natomiast no, też nie wyklucza innych technik. Ważne jest, że mamy tą możliwość wykorzystania już nowego urządzenia, które wnosi dodatkową wartość do naszej pracy chirurgów, chirurgów laryngologów.